Witam, nazywam się Anna Dąbrowska z Domu Maklerskiego oneworldbroker. Dzisiaj zarysuję Państwu koncepcję analizy punktowo-symbolicznej oraz równocześnie zapraszam do dalszych szkoleń z tego zakresu. Spójrzmy na wykres analizy punktowo-symbolicznej w przedziale czasu 1998-2005. Inwestor, który zainwestował na początku 1998 roku, przez ten cały czas nie zyskał absolutnie nic. Także strategia kup i trzymaj nie przyniosła tutaj żadnych rezultatów. Natomiast w tym samym przedziale czasowym nastąpiły ładne ruchy w ramach sektorów oraz można także było zarobić na całym indeksie, tylko że w mniejszych przedziałach czasowych. Tak jak mówię, strategia kup i trzymaj się nie sprawdziła, lecz inwestor, który poznał techniki zarządzania ryzykiem oraz rotacją sektorów, już mógł uzyskać imponujące rezultaty. Będąc w stanie wychwycić rotację sektorów oraz znając metody zarządzania ryzykiem, będziesz mógł uzyskać przewagę nad całą rzeszą pozostałych inwestorów. Tutaj ciekawa sprawa. Uniwersytet w Chicago dokonał badań, gdyż większość inwestorów poświęca 80% swojego czasu na właściwy wybór spółki, podczas gdy największe ryzyko leży zupełnie gdzie indziej. To, co powoduje ruchy cen spółek, to w 49% determinuje sytuacja w danym sektorze oraz w 31% ogólna sytuacja na giełdzie. Cztery podstawowe kroki w inwestowaniu. Więc mamy wskaźniki giełdy. Czy aktualnie w ogóle warto inwestować? Czy trzeba sobie odpowiedzieć na pytanie, czy jest czas do aktywnego inwestowania, czy to jest czas do ochrony kapitału? To jest pierwsze podstawowe pytanie. Kiedy giełda idzie w dół, wszystkie spółki, niezależnie od tego, czy są dobre, fundamentalne, czy też nie, także idą w dół. Kolejnym czynnikiem są wskaźniki sektorów. Mówią nam, w który sektor inwestować. Który sektor aktualnie oferuje atrakcyjne możliwości inwestycyjne, a który wręcz przeciwnie, trzeba takich sektorów unikać. Staramy się kupować sektory, które są wyprzedane. To, co chroni nas przed łapaniem spadających noży, jest analiza techniczna. Analiza ta mówi nam, kiedy noże, że tak powiem, przestały spadać. Także kiedy na rynku zaczął dominować popyt nad podażą. Czynniki fundamentalne, czyli fundamentalny wybór danego regionu inwestowania oraz wcześniej wspomniany wykres analizy punktowo-symbolicznej, czyli mówi nam, kiedy te noże przestały spadać, kiedy popyt dominuje na rynku, a nie podaż.
Tu dość zabawny rysunek. Jeśli supply demand, czyli podaż i popyt, mówi nam, jeśli pudełko podaży jest większe od pudełka popytu, to niezależnie od wszystkich innych czynników, to jest tylko najważniejsze, akcje będą spadać. Tutaj oryginalny, tak jak kiedyś były wykresy analizy punktowo-symbolicznej, to są akcje Microsoftu. Wykres ten pokazuje czystą walkę popytu i podaży, generuje bardzo czytelne sygnały, ale o tym to w najbliższych naszych materiałach szkoleniowych. Dziękuję bardzo, dziękuję za oglądnięcie tego wideo i zapraszam do dalszych naszych szkoleń. Dziękuję, do usłyszenia.